Hejka moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony makijażowa maniaczka Ewelina. I dzisiaj będzie filmik o takim haulu zakupowym. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zainteresowana, to zapraszam do wspólnego przeglądania moich perełek, które kupiłam jakieś kilka dni temu. Także zapraszam. Może na starcie powiem, że mieszkam w Anglii od kilkunastu lat i tutaj też zakupuję kosmetyki kolorowe, pielęgnacyjne, ubraniowe i tak dalej. Także może zacznę też od tego, jakie sklepy w ogóle lubię. Są to sklepy SUPERDRUG, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe, Boots, T K Maxx, T J Hughes, PRIMARK, czasem też jakieś tam rzeczy kupuję. Także no, zobaczymy. W każdym bądź razie chciałabym Wam pokazać, co kupiłam ostatnio w Superdrugu. W Superdrugu kupiłam, proszę ja Was, paletki RevolutionPro, bo jestem ich wielką, wielką fanką, tak? Może nie wszystko Revolution, ale RevolutionPro tak, jak najbardziej. No i szczególnie te paletki cieni. Także zobaczcie, wyjmuję od z opakowania, bo dość mocno są zalakowane. Zobaczcie, to jest pudełko, tak? Fajne, prawda? Fajnie się zapowiada. A to jest ta paletka. Patrzcie, jaka ona jest słodka. I ta paletka nazywa się Revolution Makeup Courage. Courage Wild Animal Palette. Czyli no, no co, no dla odważnych, czyli dla mnie, prawda? I zaraz Wam pokażę w środku, jakie ma cienie, jakie cienie przeważają. Tutaj ma oczywiście duże, duże lustereczko, jak zawsze, ale przykryję. I tutaj teraz pokażę Wam, zobaczcie, patrzcie, czy widzicie to? Tutaj są, tak, tutaj są y, burgundy, tutaj są brązy, y, tutaj jest złoto, tutaj jest miedź, jakieś tam beże i takie jakieś róże, takie brudne. No bardzo fajne, bardzo ładnie się to zapowiada. Dobra, czyli to jest ta paletka. Ja teraz się nie będę rozgadywać za bardzo na ten temat, dopiero przy makijażach, kiedy będę wypróbowywać. Dobra, następna paletka, jaką zakupiłam, to jest Revolution Makeup Forever Flawless. Zobaczcie.
Tak, no, mój synek oczywiście. Także już Wam pokazuję. E, też ma lusterko w sobie i też ma bardzo, bardzo ładne cienie. W szczególności cienie matowe, które uwielbiam. Większość ludzi lubi właśnie takie cienie z połyskiem, a ja niestety, czy stety uwielbiam te matowe. One się świetnie sprawdzają przede wszystkim przy cerach dojrzałych, tak? Tam, gdzie są duże zmarszczki na powiekach. No niezbyt efektownie wygląda cień satynowy czy cień właśnie taki metaliczny na powiece ze zmarszczką, bo jednak te zmarszczki są jeszcze bardziej widoczne. Także tutaj przeważają różne takie ceglane kolory, brązy, jest złoto, jest troszeczkę różu, są też rudości, no takie jesienne kolory to jest dla mnie mega, mega, mega wyzwanie. Bardzo się cieszę. Niedługo będę robiła makijaże tymi paletkami, się nie mogę już doczekać. Ale póki co to na razie to zostawiam. Dobra. Następne, co kupiłam, to jest ta paletka, paletka y, Lights Warm. To jest paletka oczywiście Highlights, co, co to jest? Z rozjaśniaczami. No i tutaj są, tak jak sama nazwa wskazuje, yy, są to rozjaśniacze yy, takie piaskowe, taki szampański jest rozjaśniacz, taki troszeczkę lekko miedziany. No tutaj yy, pewnie są yy, do yy, każdego typu cery, typu chodzi mi o narodowości, tak? Czy tam dla Azjatek, tam się znajdą jakieś fajne dla Europejek, prawda? Arabia i tak dalej. Dobra, to jest to. Bardzo fajnie się to zapowiada. Następną rzeczą, co kupiłam w Superdrugu, to są takie fajne sponge, takie mm, gąbeczki do makijażu. Bardzo fajne i one drogo nie kosztowały, chyba dwa albo trzy funty za sztukę. Jedna jest taka w kształcie y, pomadki, a druga jest no taka w kształcie gruszki, coś takiego. Także zobaczymy, wypróbujemy, bo ja lubię mieć takie rzeczy. Jeszcze dokupiłam sobie y, właśnie w Superdrugu y, kilka takich pojedynczych y, pędzeleczków do blendowania cieni, czy nawet tak, żeby jak już rozprowadzę cienie, to żeby tą granicę troszeczkę rozetrzeć takimi czystymi pędzelkami. Warto takie pędzeleczki mieć. Także no zobaczymy. Ok.
Następną rzeczą, co tam kupiłam, to kupiłam dużo, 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 dużo rzęs, bo były po funcie, to była promocja. Dosyć fajna promocja, zobaczcie. Takie rzęsy, czy widać? One nie mają paseczka, co mi się to bardzo podoba. I są takie w miarę lekkie. Drugie są z paseczkiem, ale ten paseczek jest taki cieniusieńki, także też jest fajny. I kupiłam sobie kilka takich właśnie par rzęs, bo bardzo lubię przyklejać. No tak, i co jeszcze kupiłam sobie? E, tam, e, tak, z Revolution kupiłam mm, Precise Brow Pencil Dark Brown. Jejku, jak zwykle jest to tak zalakowane. No nie będę teraz otwierała, ale zobaczcie, tutaj widać. No taki ołóweczek do brwi i tutaj ma z jednej strony rysuje, a z drugiej strony wyczesuje. Bardzo fajna sprawa. Zobaczymy. Powinno być w moim kolorze dark brown, bo ja bardzo lubię takie ciem-, ciemniejsze brwi, powiem Wam szczerze. No i tak. W sumie jeżeli by chodziło... A nie, nie, jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę Wam pokazać. Mm, po prostu jest piękne. Zobaczcie, widzicie to? Sylwester się zbliża i tak dalej, i tak dalej. Więc warto mieć taką paleteczkę. Ojejku, jest lustereczko. Boże, jakie to jest piękne. Zaraz Wam to pokażę, moi drodzy. Zaraz Wam to pokażę. Tu jest oczywiście lustereczko, a tutaj są glitterowe cienie z brokatem. Wow, patrzcie, patrzcie, jakie piękne kolory. Zobaczcie, jaka piękna czerwień. E, oczywiście mm, do tego jest potrzebny... Ojejku, jaki piękny róż. Super. Ten jest też piękny, ekstra. Ekstra czerwień, mega, mega. Złoto. No nie, no są tu takie kolory, które ja uwielbiam. Oczywiście do tego powinno się używać glitter glue, tak, czyli tego kleju, ale nie mam go chwilowo, na pewno zakupię. No i tak, dobra, to tutaj teraz możemy przejść do tego, co kupiłam sobie w Bootsie. Boots to jest taki sklep w Anglii, gdzie jest wszystko, tak? Są różne, różne warianty, różne firm, tak, typu L'Oreal, Lancome, Bourjois, Sleek i tak dalej, i tak dalej. I różne tam jakieś szampony, odżywki, takie pierdoły kosmetyczne typu Rossmann, tak? No, właśnie. Dobra, no to tak, pierwsze co, zakupiłam sobie foundation, oczywiście podkładzik L'Oreal Paris Infallible. Podobno dwadzieścia cztery godziny ma się trzymać. I to jest odcień, bo ja jestem teraz troszeczkę opalona, bo tam chodzę do solarium nieraz. To jest numerek sto czterdzieści Golden Beige. Patrzcie, widzicie? sto czterdzieści. Taki złoty beż, ok. Do tego, ponieważ jestem fanką L'Oreal pod oczy, korektora, tak? To sobie kupiłam no z tej samej, można powiedzieć, firmy, co to? L'Oreal, L'Oreal Paris Infallible, tak samo. On powinien mieć dosyć takie dobre krycie, lekko rozświetlające, ale nie takie ciężkie, czego nie lubię, takiego ciastka pod okiem. Zobaczymy, wypróbujemy. I to jest akurat trzysta dwadzieścia siedem Kaszmir. trzysta dwadzieścia siedem Kaszmir. No. Dobra, to to. I jeszcze y, szukałam tak na szybko, bo to wszystko na szybko, na szybko jak zwykle, bo przy małych dzieciach się nie da inaczej. Miałam tylko godzinę na to, żeby sobie pokupować rzeczy. To sobie wyobraźcie, jak to musiało szybko y, iść. <laughs> Dlatego, no mówię, wypróbuję, bo jeszcze akurat tego nie miałam. Puder sypki, chodziło mi, żeby był taki pod oczy i żeby się nadawał też do całej cery. I on jest o nazwie też Infallible Magic Loose Powder. Zobaczcie. Taki. I on jest podobno e, rozświetlający, wygładzający i lekko matujący. Także zobaczymy. Już się nie mogę doczekać, żeby e, użyć tego pudru. Tak. Czyli jeżeli chodzi o kosmetyki, to już wszystko. A nie, jest jeszcze jedna rzecz. Już Wam pokazuję. Szukałam nowego tuszu do rzęs, bo ja lubię sobie eksperymentować. Lubię zawsze coś nowego sobie zakupić, żeby sprawdzić, czy jest dobry. Bo jest dobry, może być jeszcze lepszy, a potem jeszcze lepszy. Dlatego szukałam i znalazłam.
Jest to oczywiście też, ja bardzo lubię tusze do rzęs z L'Oreala, z Bourjois. Naprawdę mają dobre. Lubię oczywiście takie zagęszczające, czyli zwiększające objętość, lekko wydłużające, niekoniecznie wydłużające, ale zwiększające objętość. I najlepiej, żeby była silikonowa szczoteczka i najlepiej, żeby były wodoodporne. Teraz jest taka akurat pogoda nie za ciekawa, deszczowa, czy może tam śnieg padać i tak dalej. No zobaczymy, jak będzie w Anglii. Sama, sama nie wiem, podobno w tym roku ma być zima. Ho, ho, ho. Całkiem, całkiem. I tutaj babeczka mi doradziła, bo to jest podobno też bestseller, to zobaczymy, czy jest bestseller. Tusz do rzęs L'Oreal Pa-, Paradise Ecstatic. Zobaczcie, to jest taki. Oczywiście czarny, wodoodporny. No zobaczymy. I ma taką szczoteczkę. Ale czy to jest... Nie wiem, czy to jest silikonowa. Widzicie to? Ma takie mniejsze, większe włoski, te, taka le, leciutko jest w literę C, ale tylko bardzo leciutko. Także no zapowiada się dobrze, zobaczymy. W ogóle to ja nie lubię tuszy do rzęs używać przez pierwszy tydzień, bo jak jest świeży tusz, to on tak nie do końca fajnie maluje. Dopiero tak po jakimś tygodniu, kiedy już nie jest taki bardzo świeży, kiedy już złapie powietrza, to on taki jest fajniejszy, powiem Wam. Zobaczymy, pochwalę się, sami zresztą zobaczycie. I następne rzeczy, co ja kupiłam, ale to już takie y, dla dzieci też kupiłam, to Wam przy okazji pokażę, to oczywiście w Primarku. Oj, wydałam aż sto trzydzieści pięć funtów, a z tym płaszczem to więcej. No to dałam około dwieście funtów w samym Primareczku, tak? A, i jeszcze Wam powiem, y, po ile były te, te rzeczy, tak? Tak jak mówiłam, pędzelki kosztowały dwadzieścia funtów, z czterdziestu były przecenione. Tusz kosztował chyba dziesięć funtów, jedenaście, nie pamiętam już. Ten podkład pod oczy kosztował też coś tak chyba, około dziesięć do jedenastu funtów. No i dziesięć jedenaście funtów kosztował ten podkład. To kosztowało chyba też coś koło dziesięciu funtów, coś, coś koło tego. Wszystkie paletki pojedynczo kosztowały po dziesięć funtów. Po dziesięć czy po dwanaście, też już nie pamiętam, bo to było tak szybko się działo, że wiecie co naprawdę. A teraz tak, w Primarku, no w Primarku, no to kupiłam dzieciakom spodnie, tak, no spodnie takie jednemu jeansowe, bardzo fajne, ze ściągaczami na dole, tak. E, No zima się zbliża, także muszą mieć nowe, ciepłe szaliczki. No jeden z synów sobie wybrał oczywiście, no co? No Minecrafta, tak? Do tego rękawiczki. Osobno też rękawiczki kupiłam, bo w szkole gubią. To znaczy nie dzieci gubią, tylko po prostu yy, nie wiem, jak to się dzieje, że nauczyciele gubią te rzeczy. No nie wiem, potem nie mogą znaleźć, więc ja muszę mieć zapas tych rzeczy. No, jedne takie spodnie moro, bo ja bardzo też lubię moro. E, co tam jeszcze? Następne spodnie, też fajne, takie dresowe. E, a taka bluza zwykła, ale z fajnym napisem Awesome. Także tak. E, pokażę Wam oczywiście, jaki sobie kupiłam zarąbisty, mam nadzieję, że to widać. Zarąbisty za dwadzieścia pięć funtów. Płaszczyk, patrzcie, taki w kolorze piasku. Nie ma tutaj guziczków. Ma bardzo fajny kształt i on jest y, zawiązywany po prostu w pasie, ale nie ma żadnych guziczków. Super, super wygląda naprawdę. Zresztą taki milusi jest taki, to jest, y, jaki to jest materiał? Z filcu? Nie. Nie wiem. W każdym bądź razie. Tak. W Deichmannie jednemu synowi kupiłam takie buty, bo on taki lubi. Fajne, cieplutkie w środku. Drugiemu synowi kupiłam też w Deichmannie, bo tutaj mamy w Anglii Deichmana. Takie fajne z fila. Patrzcie. Zarąbiste. Bardzo mi się podobają. Cieplutkie, fajne. To dla tego trzylatka. Te kosztowały dwadzieścia funtów. Te kosztowały, proszę ja Was, zaraz Wam powiem, tutaj jest cena. Ile one kosztowały? Te osiemnaście kosztowały. Także spoko, nie jest zła cena. Drugiemu też taką bluzę kupiłam, bo naprawdę mi się bardzo spodobała. Ja lubię ich ubierać w takie jednakowe rzeczy. No a ten drugi sobie wybrał taką czapeczkę oczywiście Paw Patrol. Do tego są rękawiczki, szaliczek. Słodziutkie, prawda? Tak. A dla mojej malutkiej gwiazdeczki, no to oczywiście kupiłam takie e, spodeneczki, bo pewnie niedługo zacznie raczkować albo takie tam. Taką czapunię piękną, zobaczcie, z takimi pomponikami. Do tego są rękawiczki, do tego jest szaliczek. Yy, drugą czapeczkę taką, zobaczcie jaka fajna. Super, co nie?
E, skarpetunie oczywiście. Tak. Skarpetunie, te skarpetunie dwa pięćdziesiąt, te po dwa funty. Czapeczka chyba kosztowała pięć funtów, druga kosztowała trzy funty. Ten komplecik kosztował chyba, nie wiem, coś chyba około dziesięć funtów, jedna i druga czapka dla chłopaków, no. No i jeszcze dla malutkiej kupiłam taką super piękną za trzynaście funtów, taką oto kurteczkę. Zobaczcie, jaka ona jest słodziutka i ma do tego takie rękawiczki. Kapturek taki. W środku jest e, takie futerko. Także milusie, cieplusie, taki ma ładny kolor, taki jakby brudny, przygaszony róż, ale y, bardzo ładny i do tego takie są y, gwiazdeczki w kolorze złota. Także to tyle. Tyle zrobiłam zakupów. Y, jeszcze kupiłam sobie jeden płaszczyk, ale ja już tego płaszczyku oczywiście Wam nie pokażę. Też piaskowy, też taki, tylko że bardziej na wiosnę, z takiego lekkiego materiału. Taki klasyczny. To innym razem Wam pokażę. Może w jakiejś stylizacji, może jak zrobię jakiegoś outfita kiedyś, także Wam pokażę. No i tyle by to było tych zakupów. W sumie to będę kończyć ten filmik, ponieważ dzieci już mi nie dają. Biegają na okrągło. A ja nie chcę nagrywać filmów po nocy, a rano dzieci to na pewno mi nie dadzą nagrać, bo tu trzeba jednego do szkoły, drugiemu śniadanie, tutaj małej mleko, tutaj to, tutaj tamto i ciągle coś, ciągle coś, także wybaczcie. No. To by było na tyle, moi kochani. Jeżeli spodobał Wam się filmik, to bardzo proszę o kciuki w górę i oczywiście o subskrypcję. Pod moim filmikiem znajdziecie taki mały prostokącik czerwony z napisem subskrybuj. To chyba po polsku tam, a subscribe po angielsku. No i tyle. Wciśnijcie ten guziczek, jeżeli możecie, to będą wtedy przychodziły Wam moje wszystkie filmiki. I to by było tyle na ten moment. I do następnego razu. Pa, pa! Trzymajcie się!